Dzień dobry, przyszła wiosna, może jeszcze zima będzie. Mamy tu taki traktorek, dwadzieścia dwa konie, dwa cylindry i jest mała awaria. Może mi się tu uda pokazać. Tam nam z tych zębatek spadł łańcuch. Tu jest skrzynia, jazda przód, tył. To, że spadł ten łańcuch, to jeszcze żaden problem. Tylko że ten łańcuch jak spadł, to uszkodził nam wentylator. A wentylator, który chłodzi skrzynię, mamy tutaj. Jaki telefon, takie nagrywanie. Jest tam. O, troszkę lepiej. Jest tam i żeby to teraz zdemontować i wyciągnąć całą tą skrzynię, trzeba tu wszystko rozebrać. Jakby ktoś patrzył, to tak. Mamy tak, tu śrubeczki do rozkręcenia. Tu jest sprężyna, którą już zdjąłem. <clears throat> Cały spód trzeba wszystko zdemontować. Wszyściusieńko. O. Tu trzeba wszystko, wszystko zdemontować, wyjąć te noże, tak aby ją wyjąć tutaj do dołu. Ona jest przykręcana na cztery śrubki, ale nagrywam. Ona jest przykręcana na cztery śruby. Tu jest napęd tego łańcucha. Ta zębatka jest chyba też mocno zjechana, za to, za to to spadło. Zacznę to rozbierać, jak będą jakieś problemy, komplikacje, jak tam ktoś będzie coś chciał, to nagram, pokażę, jak to wygląda. Te zębatki plastikowe widać, troszkę tam widać o w tle. One są w stanie fajnym, nie wiem jeszcze jak tam dalej ta przy napędzie na tej ośce, ale popatrzymy. Co do traktorka, traktorek marka mi trochę nieznana, jakiś Europro. No tu mam tak napisane, Europro. Kupiona jako używka, ale silniczek, spójrzcie, dwadzieścia dwa konie. Naprawdę świetnie sobie radzi. Ja jak go kupiłem, <clears throat> to jedynie wymieniałem tu ten pasek klinowy od napędu na nowy. A tak to poza tym nic. Jak coś rozbiorę dalej, to pokażę.